Witajcie, zima nie odpuszcza, era wodnika kolejna. Nie da się znaleźć sensu w starym świecie. Moi drodzy, postępuje dalsza aktywacja nowych kodów energetycznych w naszych ciałach. Poszerzacie swoją świadomość, a zasłona iluzji zostaje zerwana. W miarę jak to wszystko się dzieje, świat zewnętrzny będzie się wydawał coraz bardziej absurdalny. <laughs> Już się wydaje. Nie bójcie się tego, co się dzieje na świecie, ale pamiętajcie, że ten rozwój jest potrzebny ludziom na ziemi, aby się obudzili, ponownie dokonali wyboru i ponownie odnaleźli swój dom. Jesteście tymi, którzy jako pierwsi przypominają sobie, że wszyscy jesteście doskonali tacy, jacy jesteście i że wszyscy razem z prawdziwym ja pozostałych ludzi tworzycie piękną sieć energii i cech, które razem pozwalają utworzyć nową, piękną ziemię w nowym wieku. Jesteście tymi, którzy jako pierwsi wyrywają się z pogoni za nienaturalnym, pamiętając, że nieustanne pragnienia z dawnych czasów, czyli więcej pieniędzy, więcej rzeczy, że to wszystko miraż, który stale kieruje nasze pragnienia ku nieosiągalnym celom. Nie da się znaleźć satysfakcji w starym świecie. To jest istota tego zjawiska. Zaczniecie używać obfitości, która już istnieje na ziemi, aby budować swój nowy świat. Przypomnijcie sobie nowe technologie, które między innymi pomogą używać obfitości naturalnej energii Ziemi na swoją korzyść i przypomnijcie sobie, że wasze ludzkie ciała można leczyć naturalnie za pomocą waszej osobistej energii. Pamiętajcie, że jesteście kochani tak mocno, że w tej chwili nie jesteście w stanie tego pojąć. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i dzielą się tą pracą. Dobrego dnia wszystkim słuchaczom. Padło pytanie, czy podejmę się tłumaczenia nowej audycji Eleny, tej z Ukrainy. Ukazała się taka audycja na tym samym kanale, no nie na jej kanale, tylko na takim Autopolstar. Jeśli ktoś by był zainteresowany, dajcie znać. Ja jeszcze nie znam tego nagrania, mam już je na pulpicie i będę zaraz słuchał.
Ha! 1144 to jest zegar u mnie na pulpicie i znów mi anioł stróż puszcza oko albo moje wyższe ja. Cały czas czeka taki film do realizacji na temat tych synchronicznych liczb. To też pytanie do was. Zaraz południe, więc życzę wam dobrego popołudnia.